Ja nazywam się Adrian Pakulski, a ty słuchasz artykułu pod nazwą Nie wierzę w podwodne cywilizacje świętego Mikołaja i content, który obroni się sam. Pobrałem raport z Ahrefs dla Paq Studio i wiesz co? Naliczyłem 5, słowem 5 naturalnych linków prowadzących do domeny. To imponujące. Otwieram szampana, kurorty, plaże, kampery, rivery jak baseny. I co najlepsze, wszystkie te linki pochodzą z ogólnodostępnych baz danych zaciąganych z CIDG, czyli ich link juice jest po prostu żaden, bo OBL, to znaczy liczba linków wychodzących z tych serwisów, jest po prostu kosmiczna. Podkreślę raz jeszcze, moja agencja liczy sobie 6 lat i w tym czasie pozyskała 5 naturalnych linków. Vanilla Ice. Nie chcesz pozyskiwać linków, kup reklamę w rozkładówce TV. Nie wierzę w aniołki, reinkarnację, podwodne cywilizacje świętego Mikołaja i content, który broni się sam. I to szczególnie jeśli biznes nie sprzedaje seksu, bo do nagich piersi 18-letniej licealistki może i ktoś wrzuci link, bo akurat nie ma profilu na Facebooku, ale prowadzi bloga. Jednak do artykułu o wymianie kolanka w parowniku, no nie bardzo. Prowadzisz firmę transportową? Zapomnij, że dobrej jakości zdjęcia Mercedesa Actrosa z leasingu będą powodem, dla którego twoi klienci, internauci albo raczej reptilianie sami wypozycjonują twój biznes do top 1. A nawet jeśli jakieś backlinki pojawią się, to pewnie nie będą nosiły anchora exact matchowego ani pochodnego. Aha, i nie podnoś kontrargumentu, że przecież jak ktoś nie ma bloga, to wrzuci link do swojej strony firmowej z profilu na Facebooku i też będzie dobrze. Nie będzie, a dlaczego? O tym pisałem na blogu. Jeśli dodasz do tego fakt, że za twoją konkurencją stoi agencja SEO, która zarządza zapleczem technicznym i produkuje po 100 mocnych backlinków miesięcznie, to szansa na jej dogonienie jest po prostu żadna. Musisz wiedzieć, że internet mocno się skomercjalizował, a linkami handluje się jak grzybami z lasu. Naturalne, przypadkowe linki rozdają nastolatki, które prowadzą fotobloga w nadziei, że kiedyś zostaną modelkami, ale nie przedsiębiorcy i influencerzy, a to ich linków potrzebujesz. Dobra, może jeśli wpadniesz do kolegi na wpis gościnny, to ktoś puści do niego linka od siebie, ale zapamiętaj, że to i tak kropla w morzu potrzeb. Jeśli uparcie trzymasz się wytycznych dla webmasterów, że tego nie wolno, tego też nie i tamtego tym bardziej, to pozostaje ci AdWords, Facebook Ads, Ceneo, ale drogo z 10% marżą, ale nie wyszukiwarka. Ewentualnie ogłoszenia w lokalnej prasie, billboard na elewacji ratusza albo baner w rozkładówce TV pod nowym wywiadem z gwiazdami M jak Miłość. A jak wierzysz, że content obroni się sam, to spróbuj przekonać do takiej strategii mechanika z Radomia. Jeśli przez 5 lat będzie dodawał po 3 wpisy miesięcznie na firmowym blogu o tym, jak wymienić klocki hamulcowe, to top 10 w końcu może samo przyjdzie. Może. Popraw sobie humor i napisz w komentarzu, że mam mało naturalnych backlinków, bo produkuję słaby content.